W Galerii Sztuki Parter w Kłodzkim Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji uroczyście otwarto wystawę prac plastycznych z przedszkoli i szkół kształcących dzieci ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi z powiatu kłodzkiego. W tegorocznej drugiej edycji udział wzięli podopieczni placówek z Kłodzka, Nowej Rudy, Szelejowa Górnego, Bierkowic, Ścinawki Dolnej oraz Długopola Zdroju. Wystawa prac plastycznych odbyła się w ramach drugiego powiatowego konkursu Nasza choinka, którego organizatorem było przedszkole nr 4 z oddziałami integracyjnymi i oddziałami specjalnymi imienia Jana Brzechwy w Kłodzku.
Mamy w tej chwili około 20 prac. Prace są wykonane przez dzieci niepełnosprawne i nie tylko, ponieważ mogą być wykonywane w parach przez dzieci niepełnosprawne i dzieci zdrowe zupełnie.
Tradycyjna choinka obwieszona jest bombkami, ozdobami i łańcuchami, zaś na czubku króluje gwiazda. Podczas wystawy można było zobaczyć świąteczne choinki wykonane z różnych materiałów i z najwyższą starannością.
Jedyny taki w ogóle konkurs dla dzieci niepełnosprawnych w naszym powiecie kłodzkim. Dlatego chciałyśmy, żeby te dzieci wyszły z tych swoich małych społeczności do większych. Kolejna rzecz to taka, żeby dyrektorzy, opiekunowie tych dzieci mogli wymienić między sobą informacje, bo często borykają się rodzice z problemem, gdzie mam dać dalej swoje dziecko. Wiem, bo pracuję w przedszkolu z takimi dziećmi i często dużym problemem jest wybór placówki. I myślę, że taki kontakt rodziców, dyrektorów, oni dowiadują się nagle, to tutaj jest takie przedszkole, taka szkoła, także myślę, że to też jest bardzo, bardzo ważny cel.
Możesz mi powiedzieć, z czego zrobiony jest twój obrazek i co na nim jest?
Są dużo wszystkiego.
A to był twój pomysł, żeby to tak wyglądało, czy ktoś ci pomagał?
Nie, moja pani mi pomagała.
A długo pracowałaś nad tym obrazkiem?
Bardzo długo.
A co było takie najtrudniejsze?
Właśnie robić choinkę.
Na moim obrazku jest choinka.
A z czego jest zrobiona?
Z rolek. Zgłosiłem choinkę.
A z czego jest stworzona ta twoja
Z papieru.
W czasie otwarcia wystawy nie zabrakło występów artystycznych dzieci oraz absolwentów z przedszkola nr 4 w Kłodzku oraz wręczenia nagród za najlepsze prace. Rada Rodziców zorganizowała również licytację wyróżnionych prac, z której środki przekazane zostały na cele statutowe przedszkola nr 4 w Kłodzku.